Jak marka Astronomer poradziła sobie z globalnym kryzysem wywołanym przez tę parę? O tej parze nie muszę Wam mówić, bo chyba widzieliście ich wszyscy, nie tylko na memach, na YouTubach, na TikToku, ale nawet w telewizji i w ogólnopolskich serwisach. Natomiast w przypadku globalnego kryzysu można oczywiście włożyć głowę w piasek, nic nie robić, ale prędzej czy później trzeba będzie wydać jakiś pierwszy swój komunikat. No i marka Astronomer do pierwszego komunikatu zatrudniła globalnego artystę, globalną gwiazdę, no, Gwyneth Paltrow. Czy ona udźwignęła ten temat, czy też nie, czy pogrzebała markę Astronomer, to dajcie znać na końcu w komentarzach. Przed Wami pierwszy film, który wyszedł marki Astronomer po wybuchu globalnego kryzysu.
Thank you for your interest in Astronomer. Hi, I'm Gwyneth Paltrow. I've been hired on a very temporary basis to speak on behalf of the 300 plus employees at Astronomer. Astronomer has gotten a lot of questions over the last few days, and they wanted me to answer the most common ones. Yes, Astronomer is the best place to run Apache Airflow, unifying the experience of running data, ML, and AI pipelines at scale. We've been thrilled so many people have a newfound interest in data workflow automation. As for the other questions we've received, yes, there is still room available at our Beyond Analytics event in September. We will now be returning to what we do best, delivering game-changing results for our customers. Thank you for your interest in Astronomer.
I jak to oceniacie? Czy to było najlepsze wyjście w pierwszym komunikacie po takiej wtopie, po takim kryzysie, czy może to był gwóźdź do trumny dla tej marki? Ciekaw jestem waszej opinii.